Profesor Tadeusz Cegielski, prodziekan Wydziału Historycznego na Uniwersytecie Warszawskim. Dziekanem jest teraz profesor Siewierski. Obaj zasiadają w tej samej loży obrządku szkockiego, z czym się nie kryją, ale profesor Tadeusz Cegielski mówi, nam przede wszystkim zależy na rządach dusz. No i jakby uchwycili istotę władzy Bożej. Ta istota nie polega na tym, że Pan Bóg może zmieniać postać tego świata, kiedy chce, tylko polega na tym, że On rządzi ludzkimi duszami. Statutowe, brzydko mówiąc, zadanie Kościoła katolickiego jest doprowadzenie do tego, żeby Jezus Chrystus rządził naszymi duszami i wtedy żaden człowiek, ani żaden diabeł tymi naszymi duszami rządzić nie będzie. Masoni mówią wprost, nam zależy na rządach dusz. No, natomiast to wszystko pozostałe, gospodarka, polityka i tak dalej, to są tylko narzędzia. I teraz to widzimy jakby, jak ten, nie jakby, widzimy jak ten satanizm religijny przekłada się i zawsze musi się przekładać na wszystkie inne płaszczyzny ludzkiego życia, przede wszystkim właśnie na płaszczyznę i polityczną, i gospodarczą. No, są wśród nas na świecie ludzie, którzy chcą być bogami, realizują doktrynę szatana. I jednym z podstawowych elementów tych rządów są media, oczywiście media, prawda? Bo to jest to narzędzie, poprzez które rządzi się duszami, a dzisiaj rządy duszami są również rządami politycznymi i gospodarczymi, bo duszami się rządzi przez reklamy i duszami się rządzi przez polityczne spoty i później poprzez to rządzi się wszystkim, prawda? I posiada się wszystko w porządku oczywiście tego świata. Tylko że ten satanizm religijny, typu masoneria, prawda? Oni tam mówią, tu można by to udowadniać, wielki mistrz mówił w wywiadzie do polityki, jestem dla polityki, jestem Lucyferem. Wciąż mówią o tym swoim pokrewieństwie z szatanem, mówią o tym, że mają doradców duchowych, którzy poważni ludzie mówią o tym, że mają doradców duchowych, którzy im cały czas towarzyszą i szepczą im do ucha i ujawniają im tajemnice, których żaden człowiek by im nie ujawnił, o tym, co dzieje się w świecie, o tym, czego potrzebują do swojej działalności politycznej i gospodarczej. Ale masoneria jest dobrym tematem do rozważenia, dlatego że ona skupia elity. No i elity to jest ta grupa społeczna, która najbardziej narażona jest na pychę, prawda? Bo to są ludzie, którzy mają jakieś duże talenty, najczęściej jednak są pracowici, bo do czegoś musieli dojść, to musieli włożyć w to jakąś pracę również nad sobą, Coś zdobyli, władzę, pieniądze, sławę i tak dalej i ze względu na skutki grzechu pierworodnego ten podszept, przyjęcie tego podszeptu, który płynie czy od szatana, czy od samego człowieka, z jego wnętrza, nie jesteś jak ten motłoch, to jest motłoch, a ty jesteś kimś wyższym, to bardzo łatwo jakby w tą pułapkę wpaść, szczególnie jak się nie jest chrześcijaninem. No i później już następują kolejne stopnie pychy i później głębokie przekonanie takie, jakie wyrażał George Soros, założyciel Fundacji Batorego, członek Tymczasowego Rządu Światowego Masonerii klubu Bilderberg, tak o tym klubie piszą specjaliści. George Soros mówi publicznie w prasie, w książkach także publikowanych w języku polskim: jako dziecko wiedziałem, że jestem Bogiem, tylko wtedy inni się ze mnie śmiali. A teraz mówię, że jestem Bogiem i nikt się ze mnie nie śmieje, bo zrobię tak i będzie kryzys w takiej czy innej części świata. I jakiś dziennikarz pyta Sorosa, czy pan by nie powinien zostać papieżem? To chyba była kpina ze strony tego dziennikarza, natomiast Soros traktuje poważnie to pytanie i odpowiada: pan nie rozumie, ja jestem Bogiem. Na koniec bym powiedział tylko jedną rzecz, to znaczy nie omówiłem tych wszystkich satanizmów religijnych, no ale ich jest bardzo dużo, to są różne sekty, to są na przykład różokrzyżowcy i może jedno zdanie na koniec właśnie o różokrzyżowcach, bo to jest organizacja związana bardzo ściśle z masonerią, wyprzedzająca ją historycznie, która swoją główną siedzibę przeniosła do Wielunia. Czyli główna światowa siedziba jest w tej chwili w centrum Wielunia i warto parę zdań o nich powiedzieć, żeby uświadomić sobie, jak satanizm wkracza, bo nie tylko tą drogą wkracza na teren chrześcijaństwa.
Bo w tej wielkiej bitwie, przed którą dopiero stoimy, proszę Boga o znaki, o pomoc, bo uderzą na nas nieprawdopodobną siłą, dzieci. My nie mamy protektora. Matka Boża w Japonii miała biskupa Ito, rozumiecie? On widział. A my tu na ziemi nie mamy żadnego protektora. Chodzi o bonzo w wymiarze światowym. Żebyście mieli świadomość, jaka jest wielka bitwa o ten kierunek, którym idziemy. W sobotę polskie ziemiaństwo ma zjazd w Niepołomicach.
Ta struktura się składa z 21 sejmików. Przyjeżdżają do Niepołomic, mają zacząć od mszy świętej, a okazuje się, kardynał Dziwisz wydał dekret zamknięcia kościoła. Bo pierwszym punktem obrad było nadanie Jezusowi tytułu Chrystus Król Polski i deklaracja za intronizacją. Więc pozamykano im kościoły. Obradowali w sobotę i wczoraj. I moi drodzy, pierwszy punkt obrad i głosami 19 za, jeden wstrzymujący się, jeden przeciw. Ta grupa społeczna w Polsce nadała już Chrystusowi <laughs> Królowi tytuł Jezus Chrystus Król Polski. I ogłosiła deklarację za intronizacją. Pan Jezus daje różne znaki, ale tu nawiązuję do tego, jest nam potrzebny biskup i to, żeby przynajmniej jeden szedł z nami. Rozumiecie? Nie mamy w tej chwili nikogo, dlatego oni uderzają wszystkimi możliwymi siłami. Ale może Bóg ma jakieś inne plany, więc... Ale o znak będę Wakita prosił, jeśli siostra Agnieszka żyje.
Oczywiście wraz z masonerią rodzi się pytanie bardzo ważne, niezwykle ważne. Mianowicie, czego oni chcą? Chcą zmienić myślenie ludzi. I obszar duchowego działania w świecie jest dla nich najbardziej interesujący. Nie interesuje ich absolutnie ekonomia, o tyle, o ile ona może służyć do zniewolenia ludzi. Oprócz stanowisk szarej eminencji, pieniądze są wymieniane przez Adama Weishaupta jako narzędzie do kontrolowania ludzi. Ludzie będą tak myśleć, jak im podyktują pieniądze. Bo ludzie nie widzą wartości duchowych, nie cenią wartości duchowych. Tak zakładał w XIX wieku ten wielki programista dla masonerii w świecie, prawda? Widział także dominację pewnych dziedzin nauki, aby w nią wejść, na przykład historia ma być przejęta przez masonerię, bo ona uczy myślenia o regułach rządzących przemijaniem, czasem. Kto ma przeszłość, ten ma przyszłość.
Inne teksty, natomiast pokażę wam, jak przed wojną działali w Polsce wolnomularze, jak dbali o interesy państwa polskiego. Masoneria dzieli się na 15 lóż w Polsce. Przypominam, to jest 27 rok. To jest 15 lóż. 27 rok. Przejęli władzę, zamach majowy, wszystka ich robota, zgoda Anglii, perfekcyjnie wszystko przygotowane. Za kilkanaście dni po zamachu majowym w lipcu zmienia się godło polskie. Minister bez Sejmu, usuwa się krzyż, wszystko, rozumiecie? Korona, to jest wszystko przekręcane. I oto o niektórych działaniach. Loża Polska Praworządna. Sprawami ogólnej polityki państwowej grupuje braci zajmujących wybitne stanowiska polityczne, a mianowicie ministrów, senatorów, posłów do Sejmu. Specjalnym zadaniem loży jest koordynowanie pracy braci należących do różnych obozów politycznych oraz koordynowanie działalności ciał prawodawczych na gruncie braterskim pod pretekstem dobra państwa. Klepnęło wam coś w waszych zasuwach w umyśle? Na 16 premierów w ciągu dwudziestolecia międzywojennego 13 było masonami. Nie? Spiskowa teoria dziejów Natanka. A kiedy wybuchła wojna druga światowa, co zrobili? Zwinęli kufer, kasę wzięli i co? Wyjechali z Polski. Czy to są zdrajcy? A my mówimy rząd londyński. Jaki rząd? Loża Łukasiński. Słuchaj uważnie. Ogólne sprawy wojskowe, jak polityka wojskowa, obrona państwa, wewnętrzne stosunki w wojsku. Loża grupuje braci wojskowych. Zadaniem loży jest być w kursie wszystkich tajnych planów Ministerstwa Wojny i Polskiego Generalnego Sztabu. Wszystko wynieśli. Wszystko powiedzieli Niemcom. Wszystko powiedzieli Rosjanom. Rozumiecie? Aby w razie potrzeby można było przechylić szalę zwycięstwa na stronę tego państwa, które będzie więcej odpowiadać celom międzynarodowym. Więc za 6 lat po wojnie oddali nas Rosji, zrobili marionetkowe państwo i dziś ta gra dalej trwa.
Akurat dzietność była problemem podniesionym przez masonerię w 1991-1992 roku, gdy wchodziła ponownie już takim szerokim frontem do Polski, tej postkomunistycznej. Też mówili, że jesteśmy przede wszystkim za bardzo liczni. Liczą, że Polaków powinno być na tym terenie, który zajmują, powinno być 15 milionów. To często tu podaję namiary do tego cytatu, do tej wypowiedzi.